Hej, hej, witam was w kolejnej misji fabularnej kampanii Legacy of the Void StarCraft dwa. Głównej opowieści mamy dwa procent za sobą. Zobaczymy, jak to się będzie toczyło dalej. Zapraszam serdecznie.
Zaczyna się ostateczna wojna, o której ostrzegałeś. Powiedz mi, druhu, czego się dowiedziałeś?
Byłem świadkiem końca wszystkiego. Przerażające legiony hybryd niszczyły świat za światem. Z mroku przewodziła im mroczna postać. Amon.
Ale wspominałeś, że można to powstrzymać.
To była wizja pełna otuchy. Jakby pradawny głos wzywał mnie z zaświatów. Ogniwo przyniesie wam nadzieję.
Ogniwo?
Ujrzałem rozbłysk, który ujawnił artefakt Xel'Naga na terrańskim świecie Korhal. To ogniwo z mojej wizji. Proroctwa mówią o tym, że to Xel'Naga powstrzymają apokalipsę Amona. Wierzę, że ogniwo zaprowadzi nas do nich.
Zawsze ci ufałem, Zeratulu. Ale brzemię dowodzenia to wielka odpowiedzialność. Są chwile, gdy wątpię, czy zdołam ten ciężar unieść.
Niepotrzebnie wątpisz. Zaakceptuj to, kim się stałeś. Musisz być przywódcą, którego potrzebujemy.
Udaj się do Jamesa Raynora na Korhal i zdobądź ogniwo. Ja przygotuję nasze siły na nadchodzącą wojnę. Kiedy wrócisz, templariusze będą w gotowości. Entaro Tasadar, druhu.
Entaro Artanis, bracie.
Zeratulu, musisz zdobyć ogniwo Xel'Naga od Jamesa Raynora. Moje siły reaktywują włócznie Aduna. Okręt wojenny, który okaże się nieoceniony w czekających nas bitwach. Oby cień Tasadara zapewnił ci schronienie, przyjacielu.
O, na pewno zapewni nam schronienie. Myślę, że jesteśmy gotowi.
Poszukiwacz otchłani jest zniszczony. Co tam się stało?
Zergi, brońcie mrocznego prałata.
Zergi na tym obszarze zostały przecież wybite. Tropiciele, śpieszcie do pobliskiego Nexusa i ostrzeżcie naszych pobratymców. Ja muszę to zbadać.
No proszę, coś niedobrego tu się wydarzyło, co?
Głosem zaćmienia.
Otworzyłem sobie okno. Wiecie, że jest zimno, więc ni stąd, ni zowąd może się okazać, że wstanę i zamknę. Bo zmarznę, biedaczek, ja.
Do dnia zagłady. Wróg nas otacza. Zachowajcie ostrożność. Intrygujące.
No, bardzo lubię, bardzo lubię takie misje, gdzie kierujemy głównie jednostkami, ale też lubię budowanie bazy.
Musimy wykorzystać by przedostać się na drugą stronę rozpadliny. Służę. Póki co.
Szczęśliwie tym razem będziemy budowali bazę, więc... Ale proces budowania bazy też może być odrobinę długi, monotonny. W takich sytuacjach ewentualnie od czasu do czasu przeskoczę.
Odaliski. Skoncentrować na nich ogień z rozszczepiaczy. Cienia. Otchłań zionie chłodem. Jestem jądrem ciemności. Wyraź. Jesteśmy jed... Jestem jądrem ciemności.
Dobra, rozwalony. Bez strat własnych.
Weraku. Do dnia.
Chyba mi się tylko przebiły przez tarczę, ale życia nie straciłem. Na tych tropicielach.
Dobrze.
Okej.
Intrygujące.
Zeratulu stacjonowali tutaj templariusze. Nie wyczuwam już ich w Kali.
To chyba niemożliwe. Wasz rodzaj nie znika z skali, chyba że odetnie się wasze sploty nerwowe.
Zatem stało się niemożliwe. Nie wyczuwam już Artanisa, tylko pustkę w Kali tam, gdzie kiedyś się znajdował.
Cień jest przeciwko nam, egzekutorko. Artanis jest w wielkim niebezpieczeństwie.
Musisz zbudować armię i go odszukać. Mój fazmator Karax pomoże ci przywrócić ten Nexus. Zeratulu, uratuj Artanisa.
Rany boskie, coś się niedobrego stało z Artanisem. To nas nie cieszy zdecydowanie. No dobra.
Mroczny prałacie Zeratulu. Jestem Karax z kasty Kalaitów.
Przyjacielu Karaksie, musimy jak najszybciej założyć tu Nexus.
Zrozumiałem. Te budowle pozwolą ci przyzwać armię, ale nie mają zasilania. Każ próbnikowi postawić obok nich pylon.
Zaraz będzie pylon, spokojnie. Pierwsze minerały przeznaczyłem na budowę Do pozyskiwania Wespenu. Nie pamiętam, jak się asymilator się nazywa.
Szczelina przesyłowa została otwarta. Twój próbnik może od razu wrócić do zbierania minerałów.
Takie znamy te rzeczy próbnikowe. Okej. To nam da kolejnych chyba osiem miejsc, czyli zaopatrzenie na kolejne jednostki. Ja muszę sobie wszystkie przypomnieć te kwestie związane z rozbudową bazy. Ja też nigdy nie byłem jakimś super ekspertem w tej materii.
Pylon jest gotowy.
Okej, możemy budować.
Zapewnia dość mocy, aby można było wzywać siły naziemne w bramie.
To sobie nazwijmy tak i będziemy przywoływać stalkerów. Ale mamy za mało minerałów. Na stalkera jest sto dwadzieścia pięć chyba potrzebnych minerałów. A to przeznaczamy na budowę y, próbek.
Możesz teraz wezwać wojowników w bramie. Doskonale.
Wiem, wiem, wiem.
Wyszkol kilku dodatkowych wojowników, aby rozprawić się z liczniejszymi siłami wroga.
Nie, to się nazywa, faktycznie nazywa próbnik. Nie? Jakoś tak myślałem, że, że tutaj się mylę mocno w tej materii.
Dla maksymalnej efektywności w asymilatorze powinny pracować trzy próbniki.
Tak, tak, wiem, wiem to, wiem. Ale na razie skupiają się na minerałach.
Przywrócono funkcjonalność bazy. Rozpocznij swoją misję, kiedy twoi wojownicy będą gotowi, mroczny prałacie.
No i tak to się układa. Troszkę jeszcze rozbuduję tą bazę, zgromadzę trochę więcej stalkerów i wtedy weźmiemy się za jakąś większą akcję. Tak, myślę, że tak zgromadzę z dziesięć jednostek i będziemy gotowi. Dobra, kolejne, tak, minerały. Potrzebuję jeszcze więcej tych. Widzę, że cały czas jest przyspieszony Nexus, więc nie muszę go przyspieszać tutaj. Okej, no to co? Widzimy się za chwilę? Pewnie, że tak.
Jednością z cieniami.
Ciągle mi brakuje minerałów, ale myślę, że nie, nie chce mi się czekać aż tak bardzo. Mam cały czas Nexus, produkcja jednostek, wszystko jest.
W mroku.
A, oznaczymy sobie to w ten sposób.
Jest.
I tych jednostek będzie przybywać? Właśnie tak myślałem.
Pylon otchłani. Powinien pozwolić wezwać mych nerazimskich braci.
Mroczny.
Dobra, mamy pylon. Tutaj widzę zergi. Jednostek mi przybyło. Ciągle tutaj się mylę i nadpisuję rozkaz. Aha, więcej e, wyprodukujemy sobie próbek.
Niewystarczająca ilość
Okej, więcej minerałów, żeby postawić kolejny pylon. Tego mi będzie potrzeba.
Otchłań. Jestem.
Właśnie pomyślałem sobie, że wypa- wy- wy- wyprowadzę tych zelotów. Znaczy tropicieli.
Jestem tu, w mroku.
Mhm,
Jesteśmy jednością. Jestem jądrem ciemności.
Bo być może będą surowce do znalezienia gdzieś tutaj.
Wykorzystaj moje umiejętności. Jesteśmy jedno. Jestem głosem zaćmienia. Jestem tu.
Najważniejsze, żeby nie tracić tych jednostek na początku.
Wy.
Produkujemy kolejne.
Otchłań.
Zeratulu, zergi ruszają do ataku. Przygotuj obronę.
Do dnia zagłady.
Jak to? Ruszają do ataku?
Będzie.
Ja tu chyba je trochę skontrowałem. Okej. Off, ty.
Jesteśmy jednością z cieniami.
Dobra, mam nadzieję, że zdążą wrócić tutaj. Ale numer się wybrałem. Dobra, przetrwamy to. Nie ma zagrożenia, to trzeba uważać, z którędy oni przychodzą. Kompletnie się tego nie, nie, nie spodziewałem.
W mroku.
Okej. Postawmy sobie kolejny pylon. Mhm.
Jestem głosem za... Wykorzystaj moje umiejętności. Wyraź swą wolę.
No dobra. Pylon. I jeszcze jeden pylon. Będziemy mieli zapas. Może jeszcze wbudujemy sobie jedną próbkę. Czy w zasadzie jeden próbnik. Czy jak zwał, tak zwał. No ta armia tutaj trochę rośnie. Mógłbym też zelotów mieć, ale jak mówię, ee, tropiciele mają blinka.
Jesteśmy jednością z cieniami. Wykorzystaj moją. Jesteśmy jedno. Jestem jądrem ciemności. Jestem głosem zaćmienia.
Dobra, elegancko. Żeśmy wykosili tutaj wszystko. Chyba ponownie bez strat własnych.
Jestem ciemności.
Pylony już są. To jest najważniejsze, nie tracić tych stalkerów i będziemy parli do przodu. Może powinienem wybudować jeszcze...
Mroku.
Tak, zbudujemy sobie jeszcze jedną. Hmm. Jak się nazywa ten... Zaraz sobie wszystko sprawdzę i przypomnę. Wybudujemy sobie jeszcze jeden... No, la, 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 jedną bramę. Kolejne jednostki.
Gdzie ten... Czemu nie stawiasz tej bramy?
Niechaj wróg pozna naszą furię.
Dobra. Tu wszyscy zdrowi.
Jestem tu, w mroku.
Będziemy mieli kolejną. Okej.
Wykorzystaj moje umiejętności.
I niszczymy dalej. Sukcesywnie
Do dnia zagłady. Jestem tu, w mroku.
kolejne stalkery nadchodzą. Przepraszam, kolejni tropiciele.
Będzie jak mówisz.
I wbijamy się coraz głębiej w terytorium zergów. Jak tam produkcja idzie?
Jestem głosem zaćmienia.
Na razie bez większych problemów.
Jestem tu, w mroku.
Mamy kolejne surowce.
Otchłań zionie chłodem.
No proszę. I cały czas produkujemy.
Kolejny pylon otchłani.
Jesteśmy na twoje rozkazy.
Postawimy kolejne pylony.
Jestem tu, w mroku.
Jak tam produkcja?
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
No, trochę się spóźniłem z tą produkcją pylonów. Okej. Przydałaby mi się jednostka, która wykrywałaby te creepy zergów, które powodują roz-, rozrost tej biomasy nieszczęsnej.
Zeratul! Zdrajca Kali!
No, cofnijmy. Nie pożyli za długo.
Zeloci zostali spaczeni. Bez wątpienia stoją za tym hybrydy. Musimy się pośpieszyć.
Dobra. Jednostki, które są ranne, przenosimy do tyłu.
Jestem tu, w mroku.
Cały czas powstają kolejne.
Swą wolę.
Mhm.
Do dnia zagłady. Jestem jądrem ciemności. Jesteśmy jednością z cieniami. Wyraź swą wolę. Wykorzystaj. Jestem tu, w mroku. Intrygujący.
Zniszczeni kolejni.
Jestem jądrem ciemności.
Już mam na tyle dużo tych jednostek, że...
Dobrze.
Ale skupmy się razem w jednym miejscu. Produkcja rośnie. Kolejne pylony chyba trzeba będzie wybudować. Oni sobie tu poradzą.
Jestem tu, w mroku.
O, a ty kolego czego? A, już wiem, czemu tak został. Musimy sobie wybrać jednostkę, do której będą zmierzały wszystkie.
Jestem jądrem. Jestem głos.
Po wyprodukowaniu. Do tej pory te dwie fabryki, te dwie bramy przysyłały stalkerów prosto tutaj do armii. Ta trzecia jeszcze nie była ustawiona odpowiednio. Ale już idzie.
Jestem tu.
Nadmierna ostrożność, myślicie?
Być może.
Jestem tu.
Często się zastanawiam, czy się da skończyć misję, nie tracąc w ogóle jednostek.
Niechaj wróg.
Muszę pozbierać to. Jeden z achievementów to jest...
Wyraku. Wyraź swą wolę.
To jest zebranie tych wszystkich surowców tutaj.
Jestem tu.
O!
To już chyba ostatni pylon otchłani w okolicy.
Z cieni przychodzimy.
Ładnie. Kolejne pylony.
Jestem głosem. Wykorzystaj.
Przeblinkujmy się tu z powrotem.
Głosem za... Jesteśmy jedno.
trzydzieści pięć jednostek. Ostro.
Poruszamy się niezauważeni.
A to nie znaczy, że mamy przestać produk- produkować. Będziemy produkować cały czas.
Do dnia zagłady.
Niech tych jednostek przybywa.
Intrygujące.
Okej, tu jakiś mostek.
Jestem.
Dobra.
Wykorzystaj moje umiejętności.
O!
Egzekutorku Selendis, odnalazłem twoich zaginionych templariuszy, ale byli obłąkani, jakby coś ich opętało. Selendis!
W mroku.
Co się dzieje tam? Kurde.
Wyczułam twoją obecność. Kara wypełnia ją gniew. On pochłania mój umysł.
Artanisie, wytrzymaj! Idziemy do ciebie.
Wasze życie pozbawione jest sensu. Przynoszę wam zbawienie.
O ja pierniczę.
Amon, mroczny Bóg jest tutaj, na Ajurze. Przejął kontrolę nad Karą. Templariusze upadli. Oddzieliliśmy nasze sploty nerwowe i tylko my, Nerazimowie, jesteśmy odporni. Musimy powstrzymać ten obłęd, pobratymcy.
Jasny gwint.
Szukam drogi do... Musimy dotrzeć do młodego Artanisa. Modlę się, by nie było za późno. Chwała da.
Głosy szepczą o zagładzie, o zbawieniu.
Wykorzystaj otchłań zionie chłody.
Przetrwamy to.
Niosę mądrość w czasach chaosu.
Co tu się wydarzyło? Straciłem swoje jednostki.
Otchłań zionie chłodem.
Szukam drogi do wybawienia.
Wykorzystaj moje umiejętności.
Uff. Przetrwał. Zapominam, że ten ma pancerz i ma ostrze cienia.
Nie wolno nam się zawahać.
Sobie przestawię sterowanie, żeby mi łatwiej było wykorzystywać te umiejętności. Dobra, bo przestawiałem sobie tak, jak lubię.
Chwała Gaelamon.
Cholera.
Niosę mądrość.
Wyraź swą wolę.
Niepotrzebnie w ogóle tych tropicieli wykorzystuję do tej walki.
Sposób.
Eee, no, przyzwyczaję się do tych ustawień i będzie git. Kurde, Artanis.
Słyszę. Wciąż słyszę jego odszepty.
Walcz, Artanisie. Nie pozwól, aby Amon cię opanował.
Tyle nienawiści.
Splugawił Kalę. Kontroluje cię przez twoje sploty nerwowe. Należy je usunąć. Amon!
To ciało. Wszyscy protosi są moi. Zaraz przerwę ten przeklęty cykl. Nie uda ci się mnie powstrzymać.
Moje życie za Aiur.
Ogniwo poprowadzi cię do Xel'Naga.
Zeratulu. Wybacz.
Cholera jasna, ale się potoczyła ta przygoda. No cóż, Zeratul. Zeratul. No ale Artanis jest wolny. Ciekawy jestem, czy Amon będzie w stanie pozostałych protosów kontrolować w ten sposób. Jeżeli był w stanie kontrolować Artanisa. Czego się nie udało zrobić? Nie udało się zebrać wszystkich zasobników z surowcami. No, najwyraźniej nie szukałem wystarczająco mocno, więc pozostaniemy bez achievementa. No, utraciłem dwie jednostki w trakcie tej całej zabawy, ale to głównie chyba na końcu, kiedy zapomniałem zupełnie o umiejętnościach Zeratula. No, ale bywa i tak, bywa i tak. Zatem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam na następną misję, na następną przygodę. Trzymajcie się. Hej, hej.